Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy. Radiowe Pogaduchy, czyli spotkania miłośników, kolekcjonerów i renowatorów starych radioodbiorników i telewizorów. Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy.
Dzień dobry, chciałem powitać wszystkich na mojej kolejnej prezentacji. Tym razem będzie bardziej kolorowa niż te wcześniejsze, a to dlatego, że tematem jest radio na starych pocztówkach. No, po zrobieniu całej prezentacji okazało się, że znowu się troszkę tego nazbierało, więc zostało to siłą rzeczy podzielone na dwie części, żeby nie zanudzić, żeby nie zanudzić wszystkich. Po, po przejrzeniu tych zbiorów, no i tego, co, co ogólnie udaje mi się znaleźć w internecie, postarałem się podzielić pocztówki na kilka takich kategorii. Pierwsza z nich taka, to są kartki pocztowe z dziećmi oraz tak zwane kartki rysunkowe, których chyba tak naprawdę jest najwięcej, jeśli chodzi o karty pocztowe dotyczące radia, radiotechniki. Następne to kartki pocztowe z życzeniami oraz życzeniami świątecznymi. Reklamowe karty pocztowe, których też, też, też można było spotkać. W większości było to firmy P Z T i Philips, innych, innych jakoś tak gorzej, że tak powiem, ze znalezieniem, natomiast pewnie jakieś są. Następne kartki pocztowe przedstawiające ważne wydarzenia państwowe, też takie były. No i na końcu kartki pocztowe wydawane przez Polskie Radio, reklamujące Polskie Radio. Tutaj mamy, tutaj mamy mm, serię, serię czterech, to są na razie trzy, ale serię czterech pocztówek wydanych przez, chwileczkę, bo o jest, dobra. Seria pocztówek z dziećmi zaprojektowana przez austriacką artystkę Woli Fijałkowską. Bardzo fajne, fajne, kolorowe te pocztóweczki są. Z radiem były tylko wydane cztery sztuki, natomiast były też różne serie, głównie z dziećmi ta pani rysowała. A tu już mamy również z tej serii pocztóweczkę, z tym, że to już jest, jak mówi data stempla pocztowego, była to dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. No mamy tutaj opis, co tam pani przeżywa, jakie różne rozterki życiowe, to, to dla zainteresowanych mogę to lepszy skan wysłać. Natomiast pocztówka bardzo fajna, kolorowa, ze słuchawkami, dziewczynka, do której pani tam się później odnosi, że w nowych słuchawkach wygląda dokładnie jak ta dziewczynka ze, ze zdjęcia. Tutaj mamy kolejną, kolejną pocztówkę również autorstwa pani Fiałkowskiej. To jest czwarty, data stempla czwarty kwiecień tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. I tu ciekawe mamy powstanie, znaczy może nie to, że powstanie, ale wysłana została, przesyłam pozdrowienia z pociągu w drodze do Lwowa. Można sobie teraz, że tak powiem, prze... Taki, no, ja to mówię, że to jest taki obecny Facebook. Ktoś się chciał pochwalić, że, że jedzie do Lwowa, więc wysłał taką pocztóweczkę z jakiejś stacji, z jakiejś stacji e, przesiadkowej na przykład. Tutaj mamy fajną pocztówkę z dzieckiem, ale widzimy tutaj też stempel. Jest to pieczątka Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej. To była organizacja paramilitarna polska powołana w dwudziestym ósmym roku z połączenia założonej w dwudziestym trzecim roku Ligi Obrony Przeciwpowietrznej i w dwudziestym drugim Towarzystwa Obrony Przeciwgazowej. Miała ona na celu promowanie lotnictwa sportowego, komunikacyjnego i wojskowego. Działała do wybuchu drugiej wojny światowej, no jak większość organizacji w Polsce. Jak możemy zobaczyć, data stempla pocztowego to jest dziewiątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. No tutaj mamy niemiecką, jedną z serii niemieckich pocztówek przedstawiającą dzieci. No powiedzmy sobie, te dzieci takie, takie są, jakie są. Natomiast no rzeczywiście ta, ta, ta seria była jeszcze, tam bodajże były cztery albo trzy dzieci z papierosami na, na fotelach, także raczej w obecnych czasach powiedzmy sobie nie, nie bardzo takie coś mogłoby być dopuszczone do druku. No ale to były czasy przedwojenne, gdzie papieros to jednak było troszkę coś innego niż teraz. Tu mamy fajne kolorowe, również niemieckie. Tak naprawdę większość pocztówek, które są na rynku, które udało się zdobyć, to, to pochodzą z Niemiec, to jest, to jest powiedzmy sobie osiemdziesiąt procent, później Francja, Wielka Brytania, resztę państw to już są takie, to już są takie pojedyncze sztuki. Włochy, Polska.
Tutaj również, również niemiecka seria pocztówek z widocznymi głośnikami tubowymi. No i tak sobie w swoich zbiorach poszukałem, co mogło być inspiracją. Po tej po lewej stronie powiedzmy mógł być taki głośnik, jest to prawdopodobnie jakiś wyrób holenderski, natomiast tej po prawej być może coś takiego na nóżkach, jest to akurat głośnik niemiecki. Tutaj mamy bardzo ładną pocztówkę francuską z francuskim radiem. Ona jeszcze jest w wersji pokolorowanej, natomiast taka czarno-biała to jakiś taki fajniejszy klimat ma. No i to jest pocztówka wysłana, wysłana w Polsce. Większość tych pocztówek, które mam tutaj, to są wysłane w Polsce, mimo że w Polsce nie były drukowane. Jak mówi data stempla, drugiego marzec, dwudziesty dziewiąty rok. No to właśnie jest, tak jak mówiłem, taka rzadsza, bo to jest, to, to jest już Włochy, autorstwa Bruno Bromo Sztampa. Bardzo ciekawa pocztówka, niestety ta pręga przez środek świadczy o tym, że pocztówka nie przetrwała, nie przetrwała podróży. No i tu znów mamy niemiecką, niemiecką pocztóweczkę z czterdziestego drugiego roku z widocznym głośnikiem. No i takie moje przypuszczenia, że autor tej pocztówki mógł się w projektowaniu, w rysowaniu tego głośnika mógł się wzorować na niemieckim Telefunkenie, na głośniku Protos. No, taki troszkę, troszkę podobny. Tu jeszcze Protos w wersji bakielitowej, on może troszkę bardziej nawiązuje do tamtej pocztówki, niestety ja w swoich go zbiorach niestety nie posiadam. No i tu mamy bardzo fajną tą z tym panem pocztóweczkę. Można powiedzieć, że jest, jest to pocztówka trójwymiarowa. Mamy tutaj podkładkę, na to z jakiegoś materiału, pluszu, nie wiem jak to nazwać, wycięty kawałek ubrania, włosy, na to naklejona twarz i słuchawki. No, grubości ta pocztówka w rzeczywistości to jest około cztery, cztery pięć milimetrów, więc no, na pewno w tamtych czasach robiła, robiła wrażenie, zwłaszcza na dzieciach, tym bardziej, że ten pan jest taki czy przystojny, nie wiem. Zostawiam do oceny. O, i tutaj mamy już pocztóweczki, pocztóweczki z życzeniami, czyli z, powin-, z powinszowaniem imieni tam jest napisane.
Tu mamy ciekawy, bardzo ciekawy stempel pocztowy, a mianowicie strzeleckie, strzeleckie Mistrzostwa Świata, które odbywały się we Lwowie w trzydziestym pierwszym roku. Powiem szczerze, że dowiedziałem się, że takie coś miało miejsce właśnie z tejże pocztówki. Pocztówka wydrukowana we Francji, ale już z polskimi napisa-, napisami, z powinszowaniem imienia. Tu mamy już pocztówkę francuską, kartka francuska z wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bardzo ładna, kolorowa, z motywem zwierzęcym. I tu mamy, będziemy mieć dwie pocztóweczki polskie z okazji, z okazji świąt wielkanocnych. I bardzo ciekawa sprawa. Ta pocztówka jest z dziesiątego kwietnia dwudziestego szóstego. Tutaj widzimy odbiornik detektorowy. No powiedzmy, natchnieniem autora takiego tej pocztówki mógł być, mógł być taki odbiornik, niekoniecznie ten, ale coś w tym stylu. Tak jak mówię, dziesiątego kwiecień dwudziestego szóstego. A następna pocztówka mamy dziesiątego kwiecień trzydziestego szóstego roku, czyli równo, równo dziesięć lat różnicy mamy pomiędzy stemplami na tych dwóch pocztóweczkach. No i tutaj mamy już również pocztówkę polską Wesołego Alleluja. Co jak mówię, jeśli chodzi o występowanie na rynku, no to pocztę, polskie pocztówki jednak są bardziej unikatowe od pozostałych, zresztą jak wszystkie polskie rzeczy z wiadomych względów. Tu mamy też pocztówki z, z wielkanocne, tym razem niemieckie. Na tej widzimy całą aparaturę, całą aparaturę, żeby radio mogło zagrać. Głośnik, radio, aparat anodowy i bateria. No i to jest też bardzo fajna pocztóweczka z, z aparatem radiowym i głośnikiem tubowym. Tutaj jedna z niewielu pocztówek w moich zbiorach amerykańska, bożonarodzeniowa ze świętym Mikołajem. Widać, że jest ona tłoczona. Na rewersie tej pocztówki jest to widać tłoczenie i rzeczywiście jest to pocztóweczka tłoczona bardzo ciekawa. No i tutaj mamy już pocztówka niemiecka, natomiast wysłana, wysłana niestety nie ma stempla, natomiast jest to wysłana e, pocztówka pochodząca z czasów okupacji. Mamy tutaj generalną guber-, gubernię Częstochowa. No i tutaj opis życzeń, kto tam co komu śle i pokrótce opowiada, jak mu to się dobrze żyje za czasów okupacji.
Tu mamy bardzo ciekawe pocztówki, są to już pocztówki żydowskie. Pocztówka żydowska polska i żeby było śmiesznie, takich wielosów, drukowana w Niemczech. Udało mi się, może nie dosłownie, ale przetłumaczyć te napisy, które tutaj są w języku jidysz. No to jest to pocztówka z okazji Nowego Roku, mówiąca o tym, że wyczekiwane są, wyczekiwana jest wycieczka, odwiedziny czternastu, czternastu wędrowców, którzy przyjadą właśnie na, tak jak tu jest zobrazowane, e, samochodami. Tak w skrócie to można opisać, co tam jest napisane. Kolejna, kolejna żydowska pocztówka, również, również jak widać wydrukowana w Niemczech. No wiadomo, liczyły się finanse. Kolejnymi z pocztówek, z kategorii pocztówek, to są pocztówki reklamowe. Tutaj mamy bardzo ładną, kolorową pocztówkę reklamującą główny skład radioaparatów Electric, Philips i Capello, tych firm głównie, ale również innych, mieszczących się w Krakowie przy ulicy Starowiślanej. No i tutaj mamy takie rysunki, mamy takie rysunki aparatów. To jest to, no powiedzmy, wizja autorska odbiornika Opera. Tutaj mamy Milano, to prawda, z trzema gałkami, ale jednak. No i tutaj mamy, tutaj mamy Philipsa. Chyba to jest siedem trzydzieści dziewięć, siedem trzydzieści osiem numer, jeśli, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli nie, to, to pewnie któryś z kolegów mnie poprawi. Tutaj również jest, również z tego sklepu, z tego sklepu pocztówka ze Starowiślanej. O bardzo ciekawej treści. Proszę o wydelegowanie do mnie w dniu takim i takim, przed południem, po południu albo wieczorem, radiotechnika specjalisty w celu. No i tu można było sobie wybrać bezpłatnego zbadania mego odbiornika i zademonstrowania, jak działa z nowymi lampami lub nieobowiązującej demonstracji najnowszego odbiornika Philipsa typ. No i należało podać typ. Bardzo ciekawa pocztóweczka, niewypełniona, więc ktoś nie skorzysta. No i tutaj mamy reklamową, e, reklamową pocztówkę firmy P Z T Echo. Firmy P Z T z odbiornikiem P Z T Echo sto dwadzieścia siedem.
Tutaj mamy również, również P Z T, tym razem dwieście czterdzieści jeden z otwieranymi, z zasuwanymi, może nie z otwieranymi, z zasuwanymi, odsuwanymi drzwiczkami. Bliźniaczy model to jest dwieście trzydzieści jeden, ale w tym, że dwieście trzydzieści jeden otwierały się drzwiczki tak jak, tak jak w szafie, w szafie do przodu, do tyłu. No i kolejne P Z T, no bo jako że P Z T była firmą z kapitałem, z kapitałem, z kapitałem państwowym, no to na, na reklamę wydawała dość dużo pieniędzy, więc, więc tychże, tychże kart pocztowych przetrwało w miarę dużo w porównaniu oczywiście z innymi firmami. Mamy tutaj dwa odbiorniki, sto dwadzieścia jeden ten górny oraz sto trzydzieści jeden ten dolny. No i znowu mamy tutaj P Z T, może nie tyle P Z T, co reklama Detefona, reklamo, reklamuje Detefon speaker Tadeusz Bocheński, to chyba najbardziej znany speaker przedwojennej, chociaż Bocheński też był i po wojnie speakerem, ale jeśli chodzi o przedwojnie, przedwojnie, najbardziej popularny speaker polskiego radia. No i na tym byśmy zakończyli, żeby nie przedłużać, nie przedłużać i nie zanudzać słuchaczy pierwszą część, pierwszą część prezentacji, a ta pocztówka została, jak głosi napis, opis na rewersie, jest to klasztor Urszulanek w Świdnicy. To jeszcze było po niemiecku, no bo wtedy jeszcze Świdnica była w Niemczech, natomiast no, po wojnie trafiła już pod nasze, jako na tereny Polski. To też ciekawa bardzo pocztóweczka. Bardzo, bardzo dziękuję za, za